Namiętna miłość, tajemnice z przeszłości oraz żądza zemsty i zawzięta rywalizacja.
Zaczynam wszystko od nowa.
Mamy go.
Podziwiam twój spokój. Tu trzeba szybko działać.
Jesteś pewien, że jesteś jej ojcem?
Moim zdaniem to właśnie miłość jest w życiu najważniejsza.
No i doigrałeś się, chłopie. Nic mi pan nie może zrobić.
TVP HD zaprasza na serial Galeria. Od poniedziałku do piątku o 19:15.
Ciało słabe, pokusa mocna, nie?
Ciało słabe, pokusa mocna.
Mamo!
Nigdzie nie idziesz, zostajesz w domu.
Zawsze tak jest!
Dolce Vita w boskim świecie. Rodzinka.pl w TVP HD od poniedziałku do piątku o 19:45.
Dzień jak co dzień. Wiesz co, to straszne.
Jest kultowym nauczycielem. Uczniowie go uwielbiają.
Po co mi to?
Po to, żebyś mógł zadzwonić w razie kłopotów albo jakbyś chciał pogadać.
A ty kompletnie nic nie rozumiesz.
Problem alkoholizmu w kolejnym odcinku serialu Głęboka woda. TVP HD zaprasza w sobotę o 21:45.
To jest trójskąt, bo nie rozumiem.
Agnieszko, ty wiesz, gdzie jest wasz tata?
My nie mamy taty.
Tadeusz, ty sobie żyj świat. Raz zadzwonię z przylądka Horn, a raz z Katmandu.
Nie powinniśmy się spotykać, dopóki ich nie oddasz.
Stroniąca od dzieci Japiszonka w zupełnie nowej życiowej roli. Chichot losu w TVP HD w poniedziałek o 21:10.
Otulamy to co najlepsze. Świeże warzywa, ser, soczyste mięso z grilla. Wszystko otulone w pszenny placek. Teraz w McDonald's nowy McWrap Cacyki oraz szklanka Coca-Cola z bransoletką gratis do każdego McZestawu powiększonego.
Latem duże różnice temperatur mogą powodować ból gardła.
Niespodzianka! 100 lat, 100 lat!
Przy pierwszych objawach bólu gardła weź Strepsils z miodem i cytryną. Zwalcza wirusy i bakterie, szybko usuwa ból i przynosi ulgę.
Niech żyje wam!
Strepsils. Szybka ulga w bólu gardła. Teraz z większym opakowaniem oszczędzasz do 40%. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Niektórzy lubią intensywne smaki, podczas gdy inni wolą łagodniejsze. Dlatego stworzyliśmy Listerine Zero. Nowy płyn do płukania ust bez alkoholu, który łączy w sobie skuteczność Listerine i łagodniejszy smak. Listerine Zero. Skuteczność Listerine, łagodniejszy smak.
Jestem świetny w każdym świetle. Jestem Coolpix S6300. Jestem Nikon.
Nadejszła chwila na pstrąga z grilla. Cudze chwalicie, swego nie znacie. W domach, stodolach, na działkach wszyscy przodownicy pracy grillują naszego pstrąga. Grilluj i ty dla wspólnego dobra naszej pstrągowej klasy grillującej. Teraz pstrąg.
To pierwszy raz, jak nie ma z nami Jurka.
Brakuje mi jego żartów przy stole. On tak uwielbiał rozbawiać gości.
Musi ci być ciężko bez niego i jeszcze te koszty związane z pogrzebem, pomnikiem.
Czuję się już lepiej, a finansami nie muszę zawracać sobie głowy. Jurek miał gwarantowane ubezpieczenie na życie For Life Direct.
Mogliście sobie na to pozwolić? Na emeryturze?
Tak, to tylko złotówka dziennie, mniej niż za gazetę.
Ty też masz ubezpieczenie?
Oczywiście. Teraz wiem, jakie to wsparcie i jak bardzo to pomoże moim bliskim.
No mnie by już pewnie nie przyjęli.
Ależ skąd? To polisa dla osób w wieku od 40 do 85 lat. Nie ma żadnych badań lekarskich. Akceptują wszystkie wnioski bez względu na stan zdrowia. Przystępna składka nie obciążała naszego budżetu. Powinnaś się z nimi skontaktować.
Ewa ma rację. Jeśli masz od 40 do 85 lat, wyślij SMS Polisa pod 4244 i dowiedz się więcej o gwarantowanym ubezpieczeniu na życie Moi Bliscy. To proste. Koszt już od złotówki dziennie. Brak badań lekarskich i pytań o stan zdrowia. Nie spotkasz się z odmową. Twoja składka nigdy nie wzrośnie, a świadczenie nigdy nie zmaleje z powodu wieku. To gwarantowane. Obecnie koszt pogrzebu to nawet 16 tysięcy złotych. Zasiłek pogrzebowy wynosi już tylko 4 tysiące. Wyślij teraz SMS Polisa pod 4244, aby otrzymać więcej informacji oraz prezent. Nie zostawiaj bliskich z tym zmartwieniem. Bez ryzyka, bez zobowiązań. Wyślij Polisa.
To wybór odpowiednich dodatków, ale najważniejszy dodatek zostaje w szafie. Raid Żel przeciw molom. Delikatnie uwalnia odpowiednią ilość świeżego zapachu i substancji przeciw molom, aby chronić Twoje ubrania przez cały sezon. Raid Żel przeciw molom. Niezbędny dodatek. Chroni Twoje ubrania. Raid. Zabija owady na śmierć. Chroni Twoją rodzinę.
Nie widziałam różnicy między Calgonem a innymi środkami. Zawsze wybierałam najtańsze, do dnia, w którym moja pralka się zepsuła właśnie przez kamień.
Zrobiliśmy wiele testów porównawczych i bez względu na temperaturę czy twardość wody, Calgon zawsze najlepiej chroni pralkę.
Życie każdej pralki to Calgon.
Proama to część międzynarodowej grupy, która od ponad 100 lat ubezpiecza miliony klientów. Z doświadczenia wiemy, że w ubezpieczeniach najważniejsi są fachowcy. Zawsze gotowi wysłuchać klienta. Dlatego w Proama do dyspozycji masz osobistego doradcę z całym zespołem, który pracuje dla Ciebie. Zadzwoń do doradcy na 815 815 815 lub odwiedź dobrego agenta i zapytaj o 70% zniżki na OC i AC.
W tych okolicach ludzie nie noszą ubrań, ponieważ chcą, aby dłużej zachowały swój nowy wygląd. Gdyby tylko wiedzieli o istnieniu nowego Woolite Color. Woolite Color z Color Boost Technology nie tylko chroni kolory przed blaknięciem, ale nawet ożywia kolor za każdym praniem. Więc ubrania możesz nosić tak często, jak tylko zapragniesz. Kochaj ubrania. Kochaj Woolite.
I remember that day in December when everything would change. I saw you cross my path, whistling something that got stuck in my brain. It starts with the melody pouring down on me, shining through the glass. Oh, it starts with the melody.
Teraz w Lidlu zmysłowa bielizna Jolliness dla kobiet. Bawełniany biustonosz z koronką tylko 17,99. Majtki lub stringi z koronką dwie pary tylko 17,99. I piżamka lub koszula nocna jedynie 29,99.
Dołącz do nas na Facebooku.
Zmywając ręcznie, marnujesz wodę, czas i pieniądze. Z nową zmywarką Whirlpool oszczędzasz i masz pewność doskonałych efektów. Woda pod wysokim ciśnieniem oraz finish sprawią, że brud zniknie już nawet przy zużyciu 6 litrów wody. Dzięki technologii Six Sense Power Clean zmywarka Whirlpool perfekcyjnie myje naczynia. Whirlpool. Sensing the difference. Kup zmywarkę Six Sense Power Clean, testuj 30 dni, a jeśli nie będziesz zadowolona, zwróć ją. Przy zakupie naczynie żaroodporne i finish gratis. Whirlpool rekomenduje finish, diamentowy standard.
Kiedy czujesz ból, wiesz dokładnie, w którym miejscu. Nurofen to rozumie. Bezpieczna dawka leku działa dokładnie w miejscu bólu, dając Ci ulgę tam, gdzie jej potrzebujesz. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Nurofen celnie trafia w ból, a na silny ból weź Nurofen Forte.
Klikam w Citim.pl i odrywam się lekko. Podróżuję w miejsca, gdzie codzienność nie istnieje. Citim.pl. Oderwij się lekko.
Teraz w Alior Banku jako jedyni dajemy Państwu żelazną gwarancję najniższej raty pożyczki. Niższej niż w innych bankach, przy takich samych kwocie i okresie pożyczki.
Jeśli znajdziesz tańszą ofertę, obniżymy Twoją ratę. Alior Bank. Wyższa kultura bankowości.